Witajcie! Dzisiaj u mnie będą orzechowe ciasteczka bezowe. Coś takiego jak kokosanki, tylko że z orzechami. Zapraszam do oglądania. Potrzebne składniki to trzy białka, dwieście gramów cukru, sto pięćdziesiąt gramów zmielonych orzechów włoskich i jeszcze trochę w całości do dekoracji, osiemdziesiąt gramów mąki pszennej, łyżka soku z cytryny i łyżeczka cukru wanilinowego. Zaczynam od ubicia na sztywną pianę trzech białek. Dobrze ubita piana nie może wypływać z miski. I teraz w trakcie miksowania dodaję stopniowo cukier. Miksujemy długo, ponieważ cukier musi się dobrze rozpuścić. Po dodaniu całego zwykłego cukru dodajemy łyżeczkę cukru wanilinowego. Teraz dodajemy resztę składników, czyli mąkę pszenną osiemdziesiąt gramów. Przesiewam mąkę, łyżkę soku z cytryny i sto pięćdziesiąt gramów zmielonych orzechów włoskich. Przez chwilę jeszcze wszystko miksuję. Miksuję na najniższych obrotach tylko do połączenia składników. Orzechową pianę przełożyłam do woreczka i będę wyciskać beziki. I na środku każdego położę kawałek orzecha. Ciasteczka bezowe wkładam do piekarnika nagrzanego na sto pięćdziesiąt stopni i będę piekła około trzydziestu pięciu minut. Bezowe ciasteczka orzechowe upieczone. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawiajcie łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z nowymi przepisami. Pa!